Cześć, witajcie po przerwie w przeglądzie dwóch ostatnich snapshotów teoretycznie dla Minecrafta 1.17. Teoretycznie, gdyż snapshot sprzed tygodnia więcej zmienił w datapacku, który zawiera nowe jaskinie, niż w faktycznym 1.17. Dziś sytuacja jest jeszcze śmieszniejsza, gdyż snapshot 21w19a to żart. Pytanie, co nowego tutaj byłoby nie na miejscu, bo ten snapshot nic nie dodaje. On usuwa pewne rzeczy, do czego przejdziemy za chwilę. W dalszej części odcinka chwilę omówię, co w 1.17 faktycznie będzie, a co nie. Oczywiście mam nadzieję, że sam przegląd Wam się spodoba i zostawicie po sobie ocenę pod filmem, nieważne jaką, niech będzie zgodna z Waszymi odczuciami co do przeglądu. Miło też, jakbyście zostawili suba, gdyż wielkimi krokami zbliżamy się do spełnienia mojego YouTube'owego marzenia, czyli do bicia 400 tysięcy subskrypcji. To tyle słowem wstępu, zatem zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od omówienia snapshota 21w18a. Pierwszą zmianą dotyczącą 1.17 jest o połowę szybsze niszczenie bloków zainfekowanych silverfishem względem bloku zwykłego. Dotyczy to zarówno niszczenia łapką, jak i przy pomocy kilofu. Krzyczące kozy dużo częściej atakują niż kozy zwykłe. Tekstura bloków światła uległa znacznej poprawie. Teraz przejść należy do datapaku z nowymi jaskiniami, które pojawią się dopiero w 1.18. Zacznijmy od tego, że Deep Slate już nie pojawia się powyżej kratki 0. Przypomnę, że ta zmiana została zaimplementowana do gry, by jeszcze w 1.17 była możliwość zdobycia tychże bloków. Według obecnej decyzji Mojangu, zgodnie z pierwotnym założeniem, te bloki występować będą tylko na minusowych wysokościach. Konsekwencją tego zaś będzie brak obecnie pojawiających się rud węgla, miedzi czy szmaragdu w wersji Deep Slate. Wychodzi na to, że Mojang faktycznie postawi na swoim i tych bloków normalnie zdobyć na survivalu nie będziemy mogli. Ilość pojawiającej się miedzi uległa zmniejszeniu, by zbalansować duże ilości tego surowca w żyłach. Jaskinie nazywane potocznie makaronowymi stały się większe, by poruszanie się po nich było łatwiejsze i przyjemniejsze. Te same w sobie już nie pojawiają się powyżej 30 kratki. Jeśli chodzi o żyły rud, te pojawiają się rzadziej i zazwyczaj są mniejsze, chociaż można od czasu do czasu znaleźć je w wersji gigantycznej, tak jak wcześniej. Dodatkowo w samych żyłach znaleźć możemy więcej bloków surowej rudy. Jak mówimy już o żelazie, to zwiększono ilość małych złóż żelaza bliżej powierzchni, by te można było łatwiej znaleźć w wysokich jaskiniach, a jednocześnie zmniejszono duże złoża żelaza, by podobnie jak w przypadku miedzi zrównoważyć ilość żelaza, która by pojawiała się w dużej ilości przez występujące żyły rud.
Przechodząc do snapshota 21w19a, przypomnę tylko, że ten praktycznie nic nie dodaje, a głównie usuwa albo nic nie zmienia. Pierwszą rzeczą, która pojawiła się na liście zmian, to zmniejszona ilość geod. Tak to wyglądało dotychczas, a tak wygląda teraz. Niestety nic się nie zmieniło, gdyż w tym snapshocie Mojang zapomniało to zaimplementować albo popełnili jakiś błąd i faktycznie to nie działa. W kowadle możemy nazywać rzeczy już nie maksymalnie do 35 znaków, ale aż do 50. I przejdźmy do najgorszej części tego snapshota, czyli usuniętych rzeczy. Z ekwipunku trybu kreatywnego, jak i z możliwości wytwarzania zniknęły świeczki, sakiewki oraz sculk sensory. Tak jak te ostatnie mnie nie dziwią, gdyż Warden, jak i sam Sculk pojawią się dopiero w 1.18, tak pozostałych rzeczy nie rozumiem kompletnie. Twórcy tłumaczą usunięcie tego chęcią dopracowania tych rzeczy i oddania nam ich, gdy będą gotowe, bo w obecnej formie nie pasują do Minecrafta 1.17, bądź jak oni to nazwali, do pierwszej części Caves and Cliffs. Owszem, zgadzam się, że sakiewki mogły zostać lekko ulepszone, tak usunięcia świeczek nie rozumiem w ogóle. Wyglądały dobrze, działały również dobrze. Zupełnie inną rzeczą jest, że twórcy do momentu wydania pełnej wersji 1.17 mogli to zamiast usuwać, odpowiednio dopracować i zostawić nam te rzeczy w tej aktualizacji, bo obecnie pula rzeczy, które w 1.17 się pojawią, ciągle skrupulatnie niestety się zmniejsza. Warto zaznaczyć, że te trzy rzeczy uzyskamy nadal komendami, ale jak wspomniałem, receptura nie istnieje, tak jak nie widnieją one w trybie ekwipunku kreatywnego. Należy wspomnieć, że Mojang udostępniło w datapacku te receptury, by chętni dalej mogli je wytwarzać. Bloki miedzi i ametystu zostały przeniesione wyżej na trybie kreatywnym. Wśród bloków surowców brakuje bloku szmaragdu, który według bugtrackera nie zostanie przeniesiony wyżej. Przejdźmy do najciekawszych bugfixów. Na smycz możemy w końcu wziąć kałamarnicę zwykłą, jak i świecącą. Szalkery już nie pojawiają się na statkach Endu losowo, tylko znowu w swoich odpowiednich miejscach. Rozdymki wcześniej nie broniły się przed aksolotlami, które je atakują. Owcy częściowo zakrytej ametystowym szkłem zanikała wełna, co było widoczne przez teleskop z większej odległości. Korzenie trzymane w ręce nie były wyświetlane poprawnie i sprawiały wrażenie latających. Jednak teraz te wyrzucone stały się gigantyczne i oczywiście to jest błąd. Losowo pojawiająca się woda w jaskiniach pod oceanem dalej występuje, ale już nie lewituje, tylko się rozlewa.
Cóż mogę powiedzieć, moi kochani? Aktualizacja 1.17 zapowiada się coraz gorzej, niestety. Pula rzeczy, jakie w tej aktualizacji się pojawi, jest całkiem spora, bo przypomnę, pojawią się trzy moby, koza, axolotl oraz glowsquid, pełno nowych bloków takich jak Deep Slate wraz z gigantyczną ilością wyrobów, rzeczy z bujnych jaskiń czy jaskiń naciekowych, sypki śnieg, ametyst wraz z geodami, surowe rudy, luneta czy świecące porosty. Jednak uważam, że nazwanie tej aktualizacji jako część pierwsza Caves and Cliffs jest lekkim nieporozumieniem. Do tytułowego Caves pasują geody czy pojawiające się w jaskiniach porosty, nacieki czy nisko Deep Slate, jednak to dalej mało. Do słowa Cliffs jedynie pasują kozy, które w górach aktualnie się pojawiają. Miejmy nadzieję, że usunięte dziś świece czy sakiewki faktycznie pojawią się w aktualizacji 1.18 i nie podzielą losu archeologii. Niestety ta również nie pojawi się w 1.17 ani nawet 1.18, ponieważ jak już mówiłem jakiś czas temu, twórcy zdecydowali przenieść ten całkowicie nowy system w grze na późniejszą aktualizację. Niestety przykro patrzeć w sumie na aktualizację, która została zapowiedziana we wrześniu na Mineconie, czyli aktualizację 1.17, która miała być rewolucyjna i chyba najlepszą w historii Minecrafta, która w ten sposób niestety została potraktowana i podzielona na kilka różnych etapów. W sumie nawet można powiedzieć, że na trzy aktualizacje, bo nadchodzące 1.17 z blokami, 1.18, które pierwsze snapshoty prawdopodobnie dostanie w wakacje i tam będziemy mieli nowy generator jaskiń, podziemne biomy, no i przede wszystkim Wardena, którego wszyscy czekamy. No i aż przechodzimy do 1.19, gdzie dopiero prawdopodobnie w tej wersji zostanie do gry zaimplementowana archeologia. Nie wiemy, czy to będzie część całej aktualizacji, czy może właśnie cała aktualizacja 1.19 skupi się na archeologii, a twórcy mają jakiś ciekawszy pomysł, który mógłby być na tyle innowacyjny, że nadawałby się na dużą aktualizację, jak chociażby była aktualizacja 1.14 Village and Pillage, gdzie zostały dodane najazdy i całkowicie nowe wioski. Cóż. Mam nadzieję, że deweloperzy nas nie zawiodą, tak jak w ostatnich tygodniach, gdzie cały czas, jeżeli chodzi o Minecrafta, otrzymujemy niezbyt pozytywne wiadomości. Najpierw podzielenie aktualizacji, a następnie rzeczy, które zostają usunięte w snapshotach i przeniesione na dalszą część rozwoju Minecrafta. No nic, dziękuję moi drodzy za to, że obejrzeliście, trzymajcie się moi drodzy i do usłyszenia, do zobaczenia już wkrótce, czyli mam nadzieję w przyszłym tygodniu, gdzie naprawdę chciałbym w to wierzyć, przedstawię wam dużo ciekawszy i dużo lepszy snapshot. Trzymajcie się, cześć!